Dzień dobry Państwu, nazywam się Konrad Kot, reprezentuję firmę AgriHandler. Za mną stoją dwa roboty firmy Naio. Są to roboty elektryczne i w pełni autonomiczne. Służą do uprawy, siania, odchwaszczania wszelakich upraw, począwszy od warzyw, buraków cukrowych, kończywszy na szkółkach leśnych, drzew ozdobnych czy roślin owocowych. Oba te roboty są w pełni autonomiczne, czyli wgrywamy mapy, pozostawiamy je na polu i wykonują całą powierzoną pracę samodzielnie. Do robotów możemy założyć wszelakie narzędzia, które są dostępne na rynku, nie tylko narzędzia dedykowane, ale również od dowolnych dostawców. Agregujemy je z chwastownikami, z opilaczami, z siewnikami, ewentualnie możemy też sadzarkę, opryskiwacz, wszystkie narzędzia, które chcemy i wykorzystujemy w taki sposób, jaki tylko chcemy. Wydajność tych robotów, tego dużego, jest to około 5 hektarów dziennie, małego około hektara dziennie. Roboty mogą pracować cały czas, ponieważ mamy możliwość wymiany baterii. Zakładamy nowe baterie i pracujemy dalej. No, obydwa z tych urządzeń są w pełni bezpieczne, posiadają lidar oraz czujniki zderzeniowe. W momencie wykrycia przeszkody automatycznie zatrzymują się i nie są w stanie uderzyć w człowieka czy w inną przeszkodę. Mamy tutaj również kamerę systemu TNH. Jest ona w stanie wykryć każdą pojedynczą roślinę na polu. Skanuje nam całą powierzchnię, wykrywa rośliny uprawne, po czym belka, która znajduje się z tyłu, porusza się na prawo lub lewo, omijając roślinę uprawną i likwidując chwasty. Możemy również zamontować chwastowniki aktywne, dzięki czemu będziemy likwidować nie tylko chwasty w międzyrzędziach, ale również pomiędzy roślinami uprawnymi. Poruszają się one dookoła każdej rośliny uprawnej. Na ten podnośnik możemy zapiąć narzędzia o masie do 700 kg. Robot może być również wyposażony w drugi podnośnik, który znajduje się z tyłu maszyny. Udźwig tego drugiego podnośnika to około 300 kg. Masa całego robota to 1300 kg, czas pracy na jednym ładowaniu 10 godzin. Robot Orio jest wyposażony w dwa wyświetlacze. Pierwszy z nich służy do sterowania samym robotem, ustawiamy w nim wszystkie funkcje oraz wgrywamy mapy. Mapy możemy tworzyć na dwojaki sposób. Pierwszy jest to bardzo prosty, wręcz intuicyjny. Robimy to przy pomocy robota, to znaczy robimy pierwszy przejazd, po czym mówimy robotowi, ile razy, w którą stronę ma się przesunąć, ile razy dany przejazd powtórzyć. Drugi sposób jest to mapowanie za pomocą programu Easy Mapping.
Możemy antenę, która znajduje się na przodzie maszyny, zdemontować, umieścić ją na przykład sadzarce do warzyw i w momencie sadzenia mapujemy wszystkie przejazdy, po czym wgrywamy tą mapę do robota i robot samodzielnie już robi te przejazdy, plewiąc nam w warzywach. Drugi wyświetlacz jest to wyświetlacz od systemu TNH, czyli właśnie od tej przesuwnej belki. Widzimy na nim każdą pojedynczą roślinę uprawną. Jesteśmy w stanie odróżnić ją od chwastów za pomocą powtarzalności, czyli jeżeli mamy roślinę uprawną, załóżmy co 30 cm, robot to wykrywa i usuwa wszystko, co jest pomiędzy nimi. Sterowanie tymi dwoma monitorami jest bardzo proste, intuicyjne. Nie mamy tutaj nic skomplikowanego, każdy rolnik jest w stanie to spokojnie obsłużyć.